Było inaczej. Jest posłuszny woli Bożej tutaj na ziemi i ma takie względy również w niebie. Teraz jest właśnie, tak ludzie to wyczuwają, że on im tak może właśnie tak bardzo pomóc.
Jan Paweł II mówił o nim, że jest to patron na trzecie tysiąclecie. To było wypowiedziane w kontekście kryzysu ojcostwa czasów współczesnych. Jest on wzorem dla młodych chłopców, młodych mężczyzn, którzy myślą o życiu małżeńskim, rodzinnym. Jest w dobie właśnie kryzysu i więzi małżeńskiej, i kryzysu rodziny, kryzysu ojcostwa. Jest potężnym patronem i jest wzorem. Wydaje mi się, że bardziej dzisiaj niż kiedykolwiek.
On jest odkrywany tutaj przez różnych ludzi, ma tak wiele czcicieli ukrytych, którzy przybywają tutaj tak indywidualnie i najczęściej proszą o te sprawy trudne świętego Józefa. Proszą o pracę, o mieszkanie, o trzeźwość w rodzinie, o zgodę w rodzinie, dobrze wychowanie dzieci, dobry start życiowy dla dzieci. I rzeczywiście otrzymują te łaski, cuda. Tutaj liczne wota, które się znajdują w kaplicy i Księga Cudów i Łask jest zapisywana.
Jest patronem ludzi pracy, jest patronem ojców, mężów, jest patronem dobrej śmierci. Każdy z nas o takiej śmierci marzy, czyli śmierć w obecności Maryi i Jezusa. To właśnie myślę, że tutaj jest wyraża się ten jego patronat. My kiedy modlimy się do świętego Józefa, żeby nam wysłużył tę łaskę dobrej śmierci, to właśnie taki byśmy umierali w łasce Chrystusa razem z Nim i w ramionach Maryi. Czyli jesteśmy wtedy pewni, że przechodzimy do Ojca.
Ostatnio, już w XX wieku, czy pod koniec XIX, bardziej się podkreślało, że jest patronem rodzin. No bo był przecież głową Najświętszej Rodziny. I tak jest do dzisiaj. Przychodzą i modlą się ludzie i proszą. No właśnie jedna z sióstr mi opowiadała, Zastępowała furtiankę, która tam poszła <clears throat> na obiad, że ktoś tam złożył ofiarę, prosił o modlitwę w intencji rodziny. Ona dała, jest taka modlitewka, krótka składanka, telegram do świętego Józefa. I ta siostra mówi, że dawała temu komuś tam, temu panu, który zamawiał modlitwę do świętego Józefa, ten telegram, on tak nie bardzo wie, a tam ktoś stoi. Proszę pana, to jest bardzo skuteczna modlitwa. Myśmy już rozeszliśmy się, nasze małżeństwo, i zaczęliśmy się modlić tym telegramem i dzisiaj jesteśmy szczęśliwi, zeszliśmy się, jesteśmy szczęśliwi. No i wiele innych takich jest. O, na przykład jedna taka nasza nawet dobrodziejka też opowiadała, ona była pielęgniarką, umierała niewiasta, która żyli z mężem no ileś tam lat, kilkadziesiąt, bez ślubu, a nie mieli w ogóle przeszkody. Zaczęło się chyba od tego, że mieli już mieć ten ślub, ktoś umarł z rodziny, potem znowu gdzieś jakaś przeszkoda i tak odłożyli, a potem już im było tak dobrze i nie zawierali tego związku w kościele. W każdym razie ta się bardzo modliła, ta pielęgniarka, tym telegramem i wreszcie, no już ona jest umierająca, straciła przytomność, chyba kilka dni, nawet taka była nieprzytomna, wreszcie jak odzyskała, to pierwsze słowa: proszę sprowadzić męża, ja chcę ślub. A mówi, nikt o tym nie mówił, bo wszyscy jakoś tak nie chcieli jej robić przykrości. I rzeczywiście poprosili tego męża i no niecudowne, to święty Józef sprawił, ja już nie chcę szczegółów opowiadać, jak tam to wszystko się odbiło. Jak przychodzi już marzec, czy sam święty Józef, no to są tłumy ludzi od rana do wieczora. Msze święte w świętego Józefa są od godziny 6 co godzinę do 12, potem o 15 i wieczorem nabożeństwo o 18, a o 18:30 msza święta z kazaniem. Także cały dzień świętego Józefa to jest taki przemodlony.
Wzrasta liczba pielgrzymów, jedni drugim przekazują. Liczne wota i te wpisy do tych ksiąg to są świadectwa właśnie działania świętego Józefa. I on działa w takim stylu właśnie sobie właściwym, jak powiedziałem, cichy, pokorny, milczący, a tak wielki, potężny w tym wstawiennictwie.
Jak przyszłam do klasztoru, to powiem moje <laughs> wrażenie. To ja myślałam, że ja jestem w klasztorze nie świętego Franciszka, tylko świętego Józefa. Tak bardzo było eksponowane to nabożeństwo, bo i środy, Specjalnie były poświęcone świętemu Józefowi litania i potem ten marzec taki uroczysty, to rzeczywiście to była uroczystość marzec. A ja Józefa od chrztu, no to tym bardziej to przeżywałam. Pamiętam, jak przyszłam, to tak było, że było tak dużo ludzi, że stali na, co prawda może nie na ulicy, nie wiem, bo nie widziałam, ale przed kościołem na pewno. Czyli cały czas ten kult do świętego Józefa był żywy i jest w dalszym ciągu i można powiedzieć, że się rozszedł nie tylko w Polsce, no, można powiedzieć, do najdalszych zakątków Polski, ale i poza granicę, do Czech, czy do Francji, czy gdzie tam jeszcze, i do Stanów Zjednoczonych. Wiele dostajemy listów i próśb z różnych części świata.
Założyciel widział w świętym Józefie wzór życia doskonałego w służbie Bożej, w służbie Chrystusa i jednocześnie jako wzór życia konsekrowanego. Dlatego kiedy powołał do istnienia pierwszych oblatów, to chciał, aby oni podjęli tę samą duchowość Józefową, czyli życie ukryte, pracowite, życie jak najbliżej Chrystusa, ten który był piastunem Syna Bożego, którego nosił na swoich rękach. W nim nasz założyciel widział właśnie wzór życia dla swoich oblatów. Widział w nim wzór kapłaństwa. Święty Józef nie był kapłanem, a jednak ta jego posługa przy Matce Bożej, której był prawdziwym oblubieńcem, i posługa wobec Chrystusa, dała mu taki znamienny rys, wzór życia ukrytego, cichego, pracowitego, a jednak bardzo ważnego w Kościele.
Ludzie bardzo sobie cenią, bo taka jest atmosfera modlitewna. Można spotkać często i młodzież, i modlących się, którzy tu przychodzą. Ojciec Święty przychodził, no ja chciałam powiedzieć, że codziennie, ale nie, nie codziennie. Bardzo często przychodził na modlitwę do świętego Józefa. No i jest wystawienie Najświętszego Sakramentu.
Dla mnie kult świętego Józefa łączy się z doświadczeniami.
1997 roku zawierzył wszystkie rodziny w Polsce i obronę poczętych dzieci w Polsce i na świecie. I dlatego święty Józef tutaj jest właśnie szczególnie odbierany jako obrońca życia nienarodzonych i jako opiekun wszystkich małżeństw i rodzin.
Po Matce Bożej największym świętym, najbliżej tronu Bożego i najbliżej Chrystusa.
I no to jest pewien paradoks, że wiemy tak mało o nim, chociaż tak naprawdę my najwcześniej poznajemy tego świętego, kiedy postępujemy w naszej wierze, czy to będą katechezy pierwsze, te katechezy domowe, a więc modlitwa, czy przeżywanie świąt, to przy Matce Bożej pojawia się święty Józef. Natomiast faktycznie nie potrafimy o nim wiele powiedzieć, ale nie dlatego, że nie ma o nim informacji, tylko że potrzebny byłby wysiłek, żeby przedrzeć się przez te skromne słowa w Ewangelii, które o nim mówią.
Świętemu Józefowi Ewangelie poświęcają niewiele, bo zaledwie 26 wierszy. Mimo wysokiego pochodzenia z rodu Dawida, Józef nie posiadał żadnego majątku. Na życie zarabiał stolarstwem i pracą jako cieśla. Przygotowywał narzędzia gospodarcze i rolnicze. Zaręczony z Maryją, Józef stanął przed tajemnicą cudownego poczęcia. Nie był według ciała ojcem Chrystusa. Był nim jednak według prawa żydowskiego, jako prawomocny małżonek Maryi. Chociaż więc Maryja porodziła Pana Jezusa dziewiczo, to jednak wobec prawa żydowskiego i otoczenia święty Józef był uważany za ojca Jezusa.
Jest to mąż wielkiego zaufania do Boga. Myślę, że po Matce Bożej, albo jeszcze inaczej, że razem z Matką Bożą wypowiada swoje fiat, tylko inaczej. Matka Boża odpowiada, niech mi się stanie według słowa Twego. Natomiast Józef nie odpowiada, natomiast czyni. Nie uczynił tak, jak mu kazał Anioł Pański, czyli wziął swoją małżonkę do siebie. Człowiek wielkiego zawierzenia, zaufania do Bogu, człowiek wielkiej wiary. Moglibyśmy powiedzieć tak, przy tej swojej całej prostocie cieśli z Nazaretu jest człowiekiem niesamowicie mężnym, odważnym. No, jest nazwany, był człowiekiem sprawiedliwym. W tej sprawiedliwości właściwie wyraża się świętość. Był świętym i był młodym. To jego ojcostwo zaczyna się w momencie, kiedy święty Józef decyduje się na tą bezinteresowną miłość do Maryi, bo on w pewnym momencie, kiedy zdaje sobie sprawę, że nie jest w stanie zrozumieć tego, co się dzieje, bo możemy sobie wyobrazić, że to był młody człowiek, może 2-3 lata starszy od Maryi, a więc pewnie około 20, może nie miał jeszcze 20 lat. On też miał swój plan na życie. Normalny człowiek, który poślubił Maryję, planował z nią założyć rodzinę. I w tym momencie Pan Bóg mu przedstawia to wszystko. Czy on był na to przygotowany? Nie był na to przygotowany. On to musiał przyjąć. I w momencie, kiedy on decyduje się na ten Na tą bezinteresowną miłość, już całkowitą. Tutaj rozpoczyna się również jego heroizm ojcostwa, czyli musi całkowicie zawierzyć Bogu.